Serdecznie witam wszystkie hodowczynie, wszystkich hodowców, hasłem dobry lot. Dzisiaj mamy piątek, piątek wieczór. Jesteśmy po pierwszym locie i przed drugim lotem konkursowym gołębi dorosłych. Tutaj sobie omówimy przylot gołąbków z pierwszego lotu. Na pierwszym locie gościliśmy firmę Pigebook. Zapewne większość tutaj z oglądających oglądała już film u chłopaków na kanale z przylotu. Jeśli ktoś nie oglądał, to tutaj zachęcam do oglądnięcia. Jest tam pokazana lista konkursowa, jest też zaprezentowany przylot gołąbków, jest też powiedziane, co gołąbki dostają po przylocie, jak są karmione. Myślę, krótki, krótki, fajny, zwięzły film, więc myślę, że warto poświęcić te 10 minut i oglądnąć. Także tutaj jeszcze raz serdecznie polecam. Tak jak wspomniałem, jesteśmy przed drugim lotem konkursowym. Drugi lot konkursowy z miejscowości Kluczbork. Lot zaplanowany na niedzielę. Większość tutaj oddziałów w Polsce, z tego co widzę, przełożyła swój lot na sobotę. Dzisiaj wkładają swoje gołąbki. U nas w okręgu w zasadzie poza naszym zespołem kabinowym, który tworzymy w dwa oddziały z oddziałem sąsiednim Proszowice. Reszta okręgu przełożyła, jak dobrze widzę, lot na sobotę. No warunki na sobotę są znacznie lepsze rzeczywiście, aniżeli na niedzielę, także tutaj jak najbardziej dobra decyzja. Też uważam, że w sobotę będą znacznie lepsze warunki i też optowałbym za przełożeniem w sobotę. Aczkolwiek, tak jak wspomniałem, u nas lot jest na niedzielę. Mam nadzieję, że uda się go odbyć. Mam nadzieję, że pogoda dopisze, że straty dla całego oddziału będą minimalne, bo to jest tutaj najważniejsze, żeby tych gołąbków zgubić jak najmniej, żeby tych młodych hodowców nie zniechęcić do lotowania. Te warunki naprawdę będą ciężkie. Ta niedziela jest do zrobienia, aczkolwiek ten start trzeba tutaj wyczekać. Tu apel od razu do prezesów do spraw lotowych, żeby się nie spieszyli z tym wypuszczeniem, żeby naprawdę trzymali nerwy na wody, żeby hodowcy trzymali nerwy na wody. Tu trzeba wyczekać. Ja wiem, że ktoś powie, a 150 km, co to jest, przylecą. To nie jest prawda. Te pierwsze loty są naprawdę trudne. Tutaj pogoda musi być bardzo dobra, żeby go nie nagubić. Nieraz przekonaliśmy się, daleko szukać, rok temu bodajże, też do 150 km. Ktoś by powiedział, co to dla gołębia dorosłego. W oddziale Proszowice minus 1000 gołębi, w oddziale Skała minus 1000 gołębi. Dla dobrych hodowców wiadomo, strata puli, strata koeficjentu. Dla słabszych hodowli, dla niehodowcy był to koniec sezonu. Więc tak jak mówię, tutaj apeluję o rozwagę.
Samej decyzji nie będę komentował, no skoro tak jest zarządzone, niech tak będzie, tak mówię, tutaj jedynie prośba, żeby to dopilnować, żeby ten lot da się zrobić, ale no tutaj trzeba jednak posiedzieć nad tym startem i tutaj dobrze tym zarządzać. Co do lotu numer 2, dużo ludzi dzwoniło, jak karmić gołąbki, bo to z wiatrem, jak z wiatrem gołębie karmić. Powiem uczciwie, loty pod wiatr zawsze dobrze mi wychodziły, nie miałem nigdy problemów. Zawsze się śmiałem, że na locie pod wiatr mogę wytypować, jakie gołębie siądą i zawsze spałem spokojnie, wiedziałem, że będzie dobrze. Zresztą każdy dobry hodowca te loty pod wiatr, każdemu dobrze wychodzą, straty są nikłe, siadają dobre gołębie u dobrych hodowców, więc każdy te loty lubi. Ja również tych lotów z wiatrem no nie przepadałem za nimi, nie radziłem sobie, no słabo mi wychodziły, zdecydowanie moje najgorsze loty. Ale co tutaj jest, myślę, kluczowe. Każdy z nas hodowców na te loty z wiatrem mocno kombinuje. Czy to karmi lżej, czy to nie karmi wcale. Wiem, że w piątek niektórzy już karmią dużo mniej, dużo lżej. Wiem, że w sobotę w dniu wkładania gołębie nie są karmione wcale. Powiem uczciwie tutaj wprost, według mnie gołębie w dniu wkładania muszą być karmione. Jeśli ktoś chce karmić mniej, jeśli ktoś chce karmić lżej, w to nie wnikam. Gołąb w dniu wkładania musi być nakarmiony. Nie nakarmienie gołębia w dniu wkładania, powiem uczciwie, tak dobitnie, dla mnie to jest idiotyzm. Nie ma gorszej rzeczy niż nie nakarmienie gołębia w dniu wkładania. Także jeśli ktoś mnie pyta, jak ja gołębie przygotowuję na lot z wiatrem, przygotowuję dokładnie tak, by było pod wiatr. U mnie gołąb w tydzień w tydzień gołębie są przygotowane na 100%. Na 100% je przygotowuję, mimo że z wiatrem, kompletnie nic nie zmieniam, są przygotowane tak jak na poprzedni lot. Także tutaj od razu odpowiadam na te pytania odnośnie tego, jak tutaj karmię na te loty z wiatrem. Gołąbki w sobotę, czyli w dniu jutrzejszym, w dniu wkładania dostaną kąpiel, później zostaną raz jeszcze nakarmione i później pakowane do koszy. Teraz tak, kolejny temat do omówienia to jest konkurs. Właśnie tutaj odnośnie konkursu, ja wiem, że powinno być losowanie i ogłoszenie już wyników, ale ze względu na bardzo duże zainteresowanie, bo widzę, że tych komentarzy jest ponad 600, raz ze względu na duże zainteresowanie, dwa, że nie wszyscy zrozumieli zasady tego konkursu. Żeby wziąć udział w konkursie, trzeba dać like, komentarz i subskrypcję. Niektórzy, nie wiem, dali tylko like albo komentarz, albo dali subskrypcję i lajka. Muszą być spełnione te trzy rzeczy. Dużo osób nie dało tej subskrypcji i tutaj Od razu powiem, że osoby, które nie spełniły tych trzech kroków, czyli nie dały subskrypcji, lajka i komentarza, nie będą brane pod uwagę, więc jeśli ktoś nie dał subskrypcji, a dał komentarz, to bardzo proszę to jeszcze zrobić. Konkurs przesuwamy sobie, bo dużo osób też dzwoniło, pisało o to, żeby tutaj przedłużyć czas, bo chcieliby wziąć udział. Konkurs mamy do niedzieli, do końca dnia. W poniedziałek będę chciał nagrać szybki film z wynikami. Z racji tego, że jest duże zainteresowanie, ja ze swojej strony dokładam drugiego gołąbka, także pierwsze dwie osoby dostają gołębia z mojej hodowli, natomiast trzecia osoba dostaje taką nagrodę pocieszenia w formie gadżetów, kubków tutaj i produktów z firmy Ronfield, także zapraszam jeszcze raz do konkursu. Tak jak wspomniałem, do niedzieli, do końca dnia można tutaj dawać subskrypcję, lajki, komentarz. Każda osoba może wygrać. W poniedziałek będą losowane te trzy osoby, będziemy losować zwycięzców. I teraz może tutaj zrobię podsumowanie pierwszego lotu, tak jak to wyglądało. Opowiem tutaj, pokażę listę konkursową. Zamieszczę filmik z przylotu pierwszych 6 gołąbków. Reszta jest na kanale. Jeszcze raz tutaj przypomnę, na Pigebooku, także tam zapraszam po oglądnięcie całego filmu, a ja tutaj zrobię taki tylko krótki urywek, tak żeby tutaj zaprezentować. Z pozostałych lotów myślę, że te przyloty będziemy dodawać większą ilość gołąbków, także zapraszam do oglądania, zapraszam do udziału w konkursie. Życzę wszystkim dobrych lotów. Pozdrawiam. Tutaj mamy podsumowanie pierwszego lotu konkursowego. Lot z miejscowości Olesno do mnie, do gołębnika 132 km. Oddział na ten lot zakoszował 3558 gołębi. Lot z delikatnym wiatrem w dziób. Na ten lot zakoszowaliśmy 145 gołębi, 116 gołębi w konkursie. Zaczynamy sześcioma pierwszymi gołębiami na oddział. 8 gołąbków w pierwszej dziesiątce i na pierwszej stronie, w pierwszej 60 oddziału 33 gołąbki tutaj z mojej hodowli. Tak się prezentuje lista konkursowa z tego lotu. Lot wyszedł bardzo dobrze. Zgubiliśmy na tym locie jednego ptaka, rocznego samca. Także myślę, że lot znacznie na plus. Na przylocie gościła firma Pigebook. Tak jak już wspominałem, na ich kanale możecie oglądać cały przylot, jak to wyglądało. Ja tutaj zamieszczę przylot 6 pierwszych gołąbków, a resztę możecie oglądać u chłopaków na kanale. Serdecznie zapraszam.